Witam serdecznie z tego powodu, że mamy okres na ogórki, świeże, gruntowe, fajne ogórki. No i też na cebulkę, i cebulę, i marchewkę. Za chwileczkę będziemy mieli już elegancką. Postanowiłem zrobić szybkie kimchi właśnie z ogórków. Już jedno jest na moim kanale, jest z kapusty pekińskiej. Dziś zapraszam na szybkie kimchi z ogórków, z ogórków gruntowych, naszych polskich. Więc na początek zacznijmy od przygotowania warzyw. Tu mam e, cebulkę wraz ze szczypiorkiem, jedna zwykła cebula i dwie marchewki. No i tutaj mam ogórki. Ogórków mam tutaj półtora kilograma. Oczywiście można zrobić sobie z mniejszej porcji, ja robię z półtora kilograma. Tu mam drugą miskę, jeszcze jedną i kroję. Odkrawam te końce. Ogórka kroję yy, na ćwiartki, ale jeżeli są grube te ćwiartki, to jeszcze raz. I tak jak ten ogórek jest długi, tak go po prostu kroję. Nie przekrawam już na połowę, bo to mi się wydaje nie ma sensu. Fajnie się je takie długie właśnie ogórki. No i wrzucam do miski. Oczywiście ogórki są bardzo dobrze umyte. I tak z nimi postępujemy. Jak już widzicie, dno w misce się tutaj zakrywa od ogórków. Biorę trochę soli, u mnie sól kłodawska. I tak po prostu trzeba posypać te ogórki. Powiedzmy łyżką, tak każdą warstwę łyżką soli. Później będziemy to wszystko mieszali. Wszystko Wam powiem, dlaczego tak robimy. No i mam następną warstwę ogórków i znowu sól. W tym momencie, kiedy już zrobię wszystkie ogórki, jeszcze tyle zostało, bardzo łatwo pójdzie je pomieszać, żeby ta sól była na każdym ogórku, żeby była po prostu wszędzie ta sól. Ale nadal muszę kroić. No i teraz już mam ostatnią, taką ostatnią warstwę ogórków. Posypuję solą. I teraz wszystkie delikatnie, tak żeby ich nie połamać, mieszam, żeby ta sól była na wszystkich ogórkach elegancko. Przez to to mi chodziło, żeby to było warstwami. Dużo krócej się miesza i nie porozwalam na pewno już tych ogórków. Teraz to tak zostawiam. Zostawiam tak na trzydzieści minut. W tym czasie na spokojnie zrobimy sobie tą całą pastę, w której zanurzymy te ogórki, więc lecimy dalej z przepisem. No i teraz musimy sobie zetrzeć e, marchewkę. Marchewkę w takie wąskie słupki. No i zacznę ścierać, ja robię to na mandolinie, można to zrobić nożem, ale na mandolinie zrobię to dużo szybciej.
Ścieram to pod takim kątem, żeby te słupki miały choćby pięć centymetrów długości. Jak widzicie, do mandoliny używam specjalnej rękawicy, ona już ma co prawda takie przebarwienia, bo po prostu ona jest prana. Ona po użyciu e, może zostać wyprana i nie straci swoich właściwości. Świetna sprawa, nie utniecie się, można po tych sobie o nożach, widzicie, jeździć. Nic nie zostaje, nie kłaczy. Świetna sprawa. E, znajdziecie, ja wam ją podlinkuję pod filmem, tą rękawicę i możecie ją sobie zakupić. Ale to nie tylko jest do właśnie szatkowania na mandolinie, bo też jak kroicie nożem, dużo, dużo szybciej można kroić, no bo się już tak nie boicie, że się utniecie po prostu. Ok. No i to wyszły takie słupki, zobaczcie. Ja lubię, jak w kimchi jest trochę więcej, trochę więcej marchewki, z tego względu, że ona dodaje takiej fajnej słodyczy jeszcze. To jest naprawdę spoko. Teraz na tym samym, może troszeczkę szersze pokroję paski, ale też tak, takie cieniutkie zrobię, poszatkuję cebulę, ale z tej cebuli połowę, całej nie będę ścierał. I tak jak powiedziałem, połowa cebuli starta. To ona też takie słupki się porobiła, fajna sprawa naprawdę. Następna rzecz do pokrojenia to te małe cebulki ze szczypiorkiem. Ja tylko sobie obetnę tutaj te korzonki, czy tam pozostałości po korzeniach i kroję. Nie kroję zbyt długich. Wiem, że Koreańczycy lubią takie dłuższe kawałki szczypiorku. Ja to robię tak bardziej, wiecie, w naszej polskiej, polskim stylu, <laughs> bardziej krótkie takie. Też dużo cebuli nie dawałem, z tego względu, że te cebulki tutaj też wchodzą. No jako że robimy pastę, no to teraz musimy tutaj dodać czosnek, ale czosnek już nie kroimy w żadne płatki, w nic, tylko po prostu przeciskamy go przez praskę. I ja mam polski czosnek, to jest czosnek harnaś i takiego czosnku daję na tę ilość trzy sztuki.
Ok. Do tego dodaję i to e, warto sobie kupić. E, dużo to nie kosztuje, a kupicie to w każdym w sumie takim większym supermarkecie. Ja tutaj mam sos rybny i dodaję go tutaj cztery płaskie łyżki. On na początku niezbyt pięknie pachnie, <laughs> jak powąchacie, nie każdemu to podejdzie, ale uwierzcie mi, że zapach i smak tutaj się z tym wszystkim tak łączy elegancko, że naprawdę no, warto to dodać, po prostu warto ten składnik dodać. On tutaj się wymiesza z tym wszystkimi smakami, aromatami i jest po prostu pycha później. A też przyspieszy troszeczkę kiszenie tego, bo te ogórki lekko nam się też zakiszą, to będą takie małosolne po koreańsku. I tutaj jeszcze dwie łyżki, a nawet trzy oleju sezamowego. Ok, już tą łyżkę tu zostawię. A teraz potrzebujemy również płatki chili. Ja tutaj używam e, tych płatków chili z firmy Jelux. One, widzicie, są naprawdę fajne, bo musicie wiedzieć, że płatki chili, one nie są jakieś tam mocno czerwone, bo jeszcze mam paprykę gochugaru oryginalną, ona jest mocno czerwona. A prawdziwa papryka, ona musi, taka suszona, ona musi mieć taki lekko brązowawy odcień. I te właśnie takie mają. I tego dodam tutaj dwie płaskie łyżki. Ach, jeszcze troszeczkę, bo ja lubię tą ostrość. Dobra. Możemy to już wstępnie wszystko wymieszać. Ale to oczywiście nie wszystkie składniki. Tutaj dodaję jeszcze łyżkę cukru, ale nie żaden ksylitol, ani erytrytol, po prostu zwykły cukier. Kuchnia koreańska tego cukru wszędzie używa i on jest też tutaj nam niezbędny. Na patelni mam tutaj uprażone trochę sezamu. Dodaję, to są jakieś dwie łyżki sezamu. E, też tutaj wymieszam z tym wszystkim elegancko, tak, tak, tak.
Jeżeli będzie to takie to dość suche, musicie tutaj dodać sobie jeszcze troszeczkę wody. Ja nie dodaję, bo u mnie jest to wszystko eleganckie, tak jak powinno być. Ok, ja to już odstawiam. Teraz biorę z powrotem ogórki. I z tymi ogórkami idę nad umywalkę i przez durszlak po prostu położę sobie na durszlaku i muszę je obmyć z tej soli, z tego nadmiaru soli. Ta sól już weszła do środka, do ogórka, on już jest solony. On pół godzinki sobie leżał, jest już taki bardziej, wiecie, e, pozbawiony trochę wody. Idę je opłukać i zaraz z nimi wracam z powrotem. No i teraz już mam tutaj te ogórki opłukane. I teraz wam powiem, że jak takiego ogórka sobie weźmiecie, to spróbujecie, on już jest słony, choć ta sól została wypłukana. Przerzucam, dodaję tutaj całą zawartość, tą moją pastę na ostrej papryce i warzywami, to po prostu mega. Dobra, no i teraz to wszystko mieszam i wcieram te ogórki. Wszystko to musi być dokładnie zrobione. Oczywiście ze składnikami możecie kombinować. Moi znajomi na przykład dodają do tego świeżego ananasa. Ale teraz pięknie pachnie, mocno sezamowo. No i bierzemy takiego ogórasa i sobie go próbujemy. Oczywiście te, ta, te kimchi, ono musi w lodówce sobie postać z dwa dni, żeby wtedy jest idealne. Mm. Mm. Ale jeśli to kimchi będzie stało dwa dni, będzie super, ale można już je jeść od razu. To jest odwrotnie jak z kapustą, bo to kimchi z kapustą, ono musi po prostu się dosyć długo kisić, a to wystarczy dwa dni w lodówce potrzymać i jest pyszne. Można też od razu, jeśli ktoś chce. No i to jest cały przepis na kimchi. Można to zapakować teraz sobie w słoiki. Ja mam do tego specjalną kamionkę. Zobaczcie, mam do tego taką piękną kamionkę. To też zresztą z firmy Jelux. Na końcu Wam podlinkuję. Można kupić to u nich w stacjonarnym sklepie, w Żorach oczywiście. I ja układam sobie do niej te ogórki. Nie trzeba tego jakoś tam dokładnie układać, ale po prostu docisnąć trochę, żeby pozbywać się tego powietrza.
I w ten sposób układamy. I Wam powiem, będziecie robili grilla, wynosicie sobie to kimchi nawet w takiej kamionce i to po prostu jest takie wow, że zobaczycie. Normalnie złamie to system. Się wrzucam i trochę dociskam, nie? Wiadomo, te ogórki się poddadzą pod naciskiem e, dłoni, tak żeby trochę to powietrze wyszło. Wszystko, całą tą pastę, wszystko co zostało, jakiś tam płyn, wszystko, wszystko to musi tutaj wejść z powrotem do tego garnka. Właśnie dobrze, jak trochę tej pasty zostawicie i ona na wierzchu będzie. Ok, tylko umyję ręce. No i koniec! Zamykamy, wkładamy sobie do lodóweczki na dwa dni. No i mamy pyszny dodatek do mięs z grilla. Można z ryżem to zjeść, z ryżem, z jajkiem, obojętnie jak chcecie. Można to podawać na wiele sposobów. Jako zwykłą surówkę też można podać. Tylko pamiętajcie, no jest to dosyć pikantne, także może nie dla wszystkich, ale też musicie wiedzieć, że te płatki chili, one nie są tak pikantne, jak na przykład zwykła papryka ostra, ta taka, co w sklepie można kupić, ta taka drobniutka. Tamta to po prostu by nie dała tu rady, bo, bo to było za ostre. A te płatki chili wnoszą, wnoszą taki fajny posmak pikanterii, też nie można z nimi przesadzić oczywiście, ale w takich, w tych proporcjach, które ja Wam podałem, wychodzi to idealnie. Ja Was serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia.